Cześć, witam Cię w moim dziewiarskim vlogu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o targach włóczki, które były w Gdańsku 3 City na drutach oraz trochę o tym, co tam u mnie na drutach, co na szydełku, co się udało, co się nie udało. A ja jestem Julia, jestem dziewiarką i okazjonalnie też zajmuję się barwieniem włóczek. Strasznie ciężko w ogóle mi się było zebrać do tego odcinka. W pierwszym tygodniu się nie wyrobiłam, ponieważ nie miałam warunków do tego w ogóle, żeby cokolwiek nagrywać. W tym tygodniu w ogóle nie jest lepiej, na dole leci bajka, gdzieś tam w tle latają samoloty i okazjonalnie jakieś karetki. Wiatr co chwilę mi przewraca lampę, ale nie mogę zamknąć okna, bo inaczej umrę. Teoretycznie chciałam Wam coś powiedzieć o targach, ale w praktyce o tych targach nie mam bladego pojęcia. Jedyne co wiem to, że były 6 maja w Gdańsku. Nazywały się 3 City na drutach, no i były to takie typowe dziewiarskie targi, pierwsze w Gdańsku. I żadnych więcej technicznych informacji na ten temat nie mam, prócz tego, że punkt 10 z koleżankami się umówiłyśmy, że wbijamy i będziemy grzebać w tych motkach jak świnie w truflach, przerzucać wszystko, <laughs> patrzeć co nam się podoba. Oczywiście zachowywałyśmy się w bardziej cywilizowany sposób. Bardzo polecam na takie targi iść sobie od rana właśnie. Wtedy jest bardzo mało osób i ja mogłam sobie tutaj ponagrywać właśnie takie ujęcia z tych targów, bo powiem Wam, że tak w południe to już było tak tłoczno, że żadnego ze stoisk bym nie nagrała. A tak od rana sobie spokojnie mogłam przejść z telefonem, wszystkich ponagrywać, chwilę sobie porozmawiać z wystawcami i dopiero później, jak już było więcej ludzi, tak naprawdę wtedy dopiero zaczęłam patrzeć, co by można było kupić i co mi się podoba. Myśmy się na te targi oczywiście umówiły większą ekipą, bo mamy tutaj takie gdańskie spotkania, które się nazywają Dziergana Kawa. Tam mam bardzo dużo koleżanek i znajomych, my się spotykamy kilka razy w miesiącu na jakiejś kawusi, na jakichś pogaduchach, ploteczkach, pomagamy sobie dziewiarsko i nie tylko. Właśnie taką ekipą żeśmy się zmówiły, że idziemy, wbijamy i robimy wspólne zakupy. No to teraz uwaga, bo będzie pokazywane, co sobie kupiłam. Pierwszą włóczką, jaką kupiłam, to włóczka Meme. To jest taka włóczka, która jest sprzedawana w Motkomanii i ja już sobie kupiłam 3 takie motki, tylko że niebieskie, na targach na drutozlocie i myślę, że to już będzie taka moja po prostu tradycja targowa, że zawsze będę wracała właśnie z włóczką tego typu. I jakoś przez internet one absolutnie mnie nie kuszą, ale jak zobaczę je na żywo, to zawsze coś wezmę. I tym razem wzięłam 3 właśnie w kolorze takim koralowym. To jest w 100 gramach 400 metrów, merino połączone z nylonem. Trzy motki w takim kolorze koralowym i z rafą kolorową skojarzył mi się też ten drugi motek. I więc takie dobrałam, że mam 3 takie, jeden taki. Taki właśnie morsko-piaskowy, rafa kolorowa, coś takiego. Bardzo mi się to połączenie spodobało. Spytacie się, Julka, na co to kupiłaś? I ja nie cierpię tego pytania. Czy naprawdę, jak dziewiarka kupuje włóczkę, trzeba się spytać, ale co z tego zrobisz?
Być może nic, ja kupiłam włóczkę, to nie znaczy, że od razu chcę z niej dziergać, po prostu chciałam mieć włóczkę. No i właśnie taki jest cel zakupu tej włóczki, żeby ją po prostu mieć. Ponieważ ta włóczka jest dość cienka, ona w 100 gramach ma 400 metrów, to stwierdziłam, że nie będę się mordować z tą włóczką na drutach 3 mm i muszę coś do niej dobrać, żebym dała radę ją ograć tak na drutach 5 mm, gdybym jednak coś zachciała z niej dziergać. I tutaj z pomocą przyszło mi Gabo Wool, gdzie kupiłam sobie Mine Time Merino. Jest to Merino Wool, w 50 gramach ma 230 metrów, czyli w 100 gramach ma 460 metrów, więc będzie doskonale mi właśnie pasowała do tej włóczki, żeby troszeczkę rozjaśnić ten projekt, żeby on nie był taki intensywny kolorystycznie i żebym mogła to fajnie pomieszać i mieć to na drutach, na piątkach. Wydaje mi się, że właśnie taki naturalny kolor włóczki, bo to nie jest biel. Zresztą widać po etykiecie, etykietka jest biała, a włóczka ma kolor po prostu naturalny, że ona się ładnie z tym połączy i wyjdzie z tego coś super. Więc tego białego cuda, który nie jest biały, wzięłam sobie 8 motków. I zaraz zobaczycie, jak działa influencing w praktyce. <laughs> Bo wiecie, na takich targach to jest tak, że jak się idzie z ekipą, to co chwilę się gdzieś mijacie w tym korytarzu i jest takie, ktoś niesie torbę i od razu są pytania, a co tam masz, a co kupiłaś, a skąd to wzięłaś, a na co ci to, a po co ci to, a po ile to było. No i tak właśnie odchodzę od stanowiska Gabo, mija mnie Dagna, na pewno znacie Dagnę Zielińską. No i Dagna trzyma jakieś takie wiechecie, jakieś nie wiem co, w kolorze naturalnym. I ja się pytam, co to kupiłaś? O ona, no papier, słuchaj, tam 7 oczek mają, 20 zł, a miała dwa takie pęta, więc mówi, 2 dychy za to płacisz i to na kapelusz. I jak ja to usłyszałam, to dostałam takiej głupawki, po prostu. Słuchajcie, <laughs> biegnę od razu do tych 7 oczek. Dziewczyny po drodze mijam. One się pytają, o co chodzi, więc ja im mówię, słuchajcie, papier na kapelusze, po 2 dychy, lecimy. Myśmy wbiły w ten karton, który leżał gdzieś tam, po prostu, wiecie, tylko tak na ziemi z taką kartką. Ile to kosztuje i zostały już tylko 2 kolory. Już nie było tego naturalnego, był tylko taki zielony i taki czerwone wino. Szybka decyzja, bo zieloną rafię na kapelusz już mam, więc stwierdziłam, że biorę sobie to czerwone wino i myślę sobie, no 2, a jak myślała z dużym rondem, biorę 3, lecę do kasy, ze mną oczywiście już 3 inne moje koleżanki i pan mi to podliczył i srój 51, bo się okazało, że to na wagę.
No nie wiem, jakoś naprawdę myślałam, że dorwę to za 3 dychy. Ale to taka, wiecie, targowa głupawka po prostu. I oto mam papier. Tam każde to pęto ma jakąś taką inną ilość gramów w pęcie, więc one są różne i temu tak to jest zliczone na wagę. Nie mam pojęcia, jaki tu jest metraż, bo tutaj nic nie jest opisane na tej etykiecie. Natomiast jest to po prostu papier na kapelusz. I kolejna influencerska sprawa, już jest końcówka, już zaraz nam się skończy czas parkingowy, idziemy na obiad, więc stwierdziliśmy, że wyjdziemy na korytarz, sobie chwilę posiedzieć, odetchnąć, ponieważ tam w sali targowej było strasznie duszno. Stoimy na tym korytarzu i Ola mi pokazuje, że kupiła sobie taki len skręcony. I to była taka duży taki motek na wagę i stwierdziłam, lecę, no muszę to mieć. I co się okazało, że już czegoś takiego nie mają. Ale stwierdziłam, że bardzo bym chciała mieć jakąś letnią bluzeczkę, taką dzierganą sama przez siebie, na jakichś grubszych naramkach, z takim dekoltem V, żeby fajnie to do sukienek właśnie zakładać, w sensie do spódnic, gdzieś na plażę. No i tak wyszło, że ja poleciałam na tę salę i tam nie było tego, więc poleciałam do innego stanowiska i to było stanowisko Time to Knit i wyhaczyłam tam wspaniałą bawełnę. Jest to bawełna, która nazywa się Musa. Fine Organic Cotton w 50 gramach ma 180 metrów. No jest to w 100% bawełna, natomiast jest tak przyjemna i tak kochaniutka, fantastyczna. Ja wybrałam sobie właśnie taki kolor szałwiowy. Ale jak się wejdzie u nich na stronę Time to Knit, to słuchajcie, z tej musy, z tej bawełny, oni mają tak gigantyczny wybór kolorystyczny, że to jest niepojęte po prostu. Ja bardzo chętnie kupię więcej tej bawełny. A teraz trochę opowiem Wam o tym, co zaczęłam dziergać. Ponieważ większość robótek, które miałam zaczęte w poprzednim odcinku, sprułam, bo mi się nie podobało, bo coś mi nie grało, bo nie chciałam jednak tego dziergać, to zaczęłam mnóstwo nowych projektów i praktycznie każdy z nich spierniczyłam. I jeszcze przed targami z takiego bardzo kolorowego kokonka zdecydowałam się wydziergać sobie bluzkę i jest to bluzka taka robiona, znaczy sukienko, bluzko, tunika, robiona od boku, żebyście mnie dobrze zrozumiały, na szydełku. Najpierw robi się rękaw, później się robi przód, tył, przód, tył, przód, tył, pęknięcie na środku, przód, tył, przód, tył, przód, tył i rękawek. Da się w ten sposób pięknie wykorzystać taki motek, który zmienia kolory, motek ombre. To jest akurat Lilopi. I stwierdziłam, że będę miała taką tęczową sukienkę. Później się w pierwszej kolejności się w ogóle okazało, że za mało oczek doliczyłam pod pachą, więc wyszło, że to już będzie bardziej tunika, ale w miarę dziergania już tak do mnie docierało, że bez pęknięcia na biodrze to ja się chyba raczej nie zmieszczę. No i okazało się, że kolory tak szybko mi się zmieniają w tym motku, Że już praktycznie musiałabym robić pęknięcie na środek, ale nie ma szans, żebym ja się zmieściła w 30 cm na przodzie. Kolejna sprawa, wyszło mi, że jest taka strasznie gruba ta dzianina. Wymyśliłam sobie taki wzór, który jest włóczkożerny i sprawia, że to jest naprawdę ciepłe, więc absolutnie już by się na letnią dzianinę nie nadawało. Ja mam taki już śliczny, uroczy kawałek, to jest takie długie. Wydaje się, że to jest długie, natomiast na sukienkę to się nie nadaje. To by raczej było bardziej takie tunikowe. No i wiecie, o co chodzi, tak? Nie? I tu pęknięcie i tu bym robiła z drugiej strony. Ale już porzuciłam ten pomysł i zostawiłam to niesprute tylko po to, żeby pokazać Wam w filmie, że ja coś dziergam. Ale niekoniecznie cokolwiek z tego wychodzi. Więc to jest w całości do sprucia. Myślę, że wymyślę może inny wzór. Może z tego zrobię po prostu jakiś taki krótki, bardzo krótki sweterek, taki do spodni z wysokich stanem. Myślę, że po prostu zrobię do tego jakiś taki krótki sweterek do spodni z wysokim stanem. Taki właśnie z wzorem, który mniej zżera tej włóczki, bardziej dziurkowany, żebym mogła pod spód tylko top założyć. Tak mi się wydaje, że to by miało sens. Kolejna rzecz, którą od razu zaczęłam po targach, to oczywiście kapelusz. Z tego wzoru, co Wam pokazywałam, że mi się podoba, ja go podlinkuję na dole, bo to jest film na YouTubie, gdzie kobitka tłumaczy właśnie, jak go zrobić. I ona go tłumaczy na rafie. I wydaje mi się, że ma to duże znaczenie, dlatego że papier jest sztywniejszy i bardzo ciężko przerabiać te oczka. Ja go robię bardzo dużo dni, chociaż tu nie ma bardzo dużo roboty, ale <laughs> mam tyle odcisków na palcach od przerabiania tego papieru. Po prostu całe ramię mnie boli. Wyrywanie po prostu każdego słupka z tego papieru jest strasznie ciężkie. I chyba przez to właśnie, że ja robię z papieru, a nie z tej rafii, o, ja już wiem, że on będzie za duży, ale ja tego nie spruję, bo nie ma szans tego spruć i w ogóle mi szkoda. Na razie jest taki. To rondo powinno być oczywiście takie, wiecie, duże, że to miało sens. Chociaż dzisiaj byłam na plaży i powiem Wam, że nie wiem, czy jakikolwiek kapelusz ma rację bytu na plaży, ponieważ wiatr jest tak gigantyczny, że... Nope. Chyba że to taka gra miejska, wiecie, zakładamy kapelusze na plażę, a później lecimy przez całą plażę, goniąc ten kapelusz. Na razie wygląda to tak, no i on jest za duży. Jak ja się nachylę, to on mi spada, on jest taki luźny, że no po prostu mi przykro, bo się strasznie przy nim napracowałam i jest za dużo. Na szczęście mam jeszcze tą zieloną rafię. Będę mogła sobie zrobić taki tylko zielony, a tego już nie spruję, zrobię go do końca i nie wiem, chyba wystawię na Vinted, chyba że ktoś w rodzinie będzie miał głowę pasującą do tego kapelusza, to wtedy mu po prostu oddam. Chcecie sobie zrobić taką małą myckę, taki tylko na łepek taki, To 150 gramów Wam wystarczy na taką średnią głowę, a nawet na taką dużą, bo to jest przecież za duże. To przejdźmy do trzeciego nieudanego projektu. Nie mogłam się doczekać, aż tą musę wezmę na druty, ponieważ jest tak przeprzyjemna i tak kochaniutka, że wymarzył mi się z niej top i bardzo chciałam go zrobić. Znalazłam taki wzór na dropsie, który jest bardzo fajny, bo jest dobrze zakrywa pachę, więc dobrze zakrywa też stanik po boku. Ja nie lubię, jak to wychodzi gdzieś tam. I ma też tak fajny dekolt, bo on jest głęboki, ale jest bardzo zakryty. Przynajmniej tak to wygląda na modelce. I ma też dość szeroką naramkę, więc też super. Ma też pęknięcie po bokach. W ogóle wszystko mi się podoba w tym projekcie, prócz mojego wykonania. Ja zaczęłam dziergać i dół mi wyszedł i fajnie. I tutaj kazali już rozdzielać na pół przy 27 cm długości. No, myślę sobie, a wyjdzie taki jakiś krótki. Ale jak ja zrobiłam, słuchajcie, to zwężanie tutaj, to jest trochę jak na taką małą dziewczynkę. I ja coś chyba popierniczyłam i to chyba musiało wyjść jakoś inaczej, a ja zrobiłam to źle po prostu. W ogóle jak zaczęłam sobie przymierzać go do siebie, to nie ma szans, żebym ja go w ogóle, wiecie, tak bym musiała naciągnąć, żeby to miało sens, żebym ja to dociągnęła pod pachy. Więc chyba w ogóle jakoś rozmiar pokićkałam i... No i strasznie mi smutno, bo jednak od niedzieli go dłubałam i zmarnowałam 5 dni na to, że całość idzie do sprucia. I mimo, że ten wzór jest fantastyczny, nie wiem, czy będę miała w sobie taką energię wewnętrzną, żeby zacząć go znowu, skoro już mi raz nie wyszło. Taka oto smutna historia moich rozpoczętych dzianin. Absolutnie nic mi nie wyszło. Wiecie, jak morale mi tak siadło i tak mi spadło i jest mi tak smutno. I z jednej strony chciałabym sobie zacząć dziergać coś nowego, a z drugiej strony mam z tyłu w głowie takie i po co, skoro znowu ci nie wyjdzie? Naprawdę, tak mi się załączyło i przez to mam takiego doła i do czego siadam, to jeszcze... O, jeszcze mi się przypomniało. Zaczęłam skarpetki przecież z tej tęczowej włóczki. Z tej włóczki, co miała wyjść ombre. To jest taki eksperyment mój barwierski, że powinny się kolory zmieniać w takie rozmyte paski. Ja zaczęłam dziergać z tego jednego motka. Nie wiem, co się odwaliło w tym barwieniu, bo jedna skarpetka w ogóle wychodzi z takimi pięknymi przejściami, dokładnie tak jak miało być. Druga skarpetka z drugiego końca motka i wychodzi coś zupełnie innego. W ogóle jakby to były dwa inne motki. Ja myślę sobie, no trudno, będzie para nie do pary. Kolory się przecież zgadzają, po prostu wiecie, to są te same kolory, tylko trochę inaczej.
No i już się uśmiałam na te skarpetki. Dawno nie robiłam skarpetek, ale myślę sobie, no co za filozofia, przecież ogarnę, pamiętam, zrobiłam niedawno, nie wiem, z 5 par, więc będę pamiętać, jak się robi. I wiecie, co się okazało? Nie, nie pamiętałam. Ja <laughs> zrobiłam piętę, to ona wyszła taka tyci na 2 palce w ogóle. Dobrze, tej skarpetki nie dociągnęłam do końca, tylko coś skumałam, że chyba mi nie idzie, chyba coś pokićkałam na maksa i to w ogóle nie wyjdzie, więc sprułam tę piętę, sprułam tę skarpetkę jedną. Dziergałam dwie razem, teraz już nie umiem tego razem na druty nałożyć, więc już po prostu zrobię je osobno, co oznacza, że druga skarpetka może się nigdy nie pojawić. No i same widzicie, ile rzeczy może pójść nie tak. Dlatego może nie chciało mi się za bardzo nagrywać tego vloga, bo co mam wam do pochwalenia się? Dziewczyny mówią, że to jest taki motywator, że ojej, jak fajnie, nagrywasz ten podcast, to to pokażesz, to pokażesz, to zrobiłaś, to jestem w trakcie. A ja tak ciułam te vlogi na zaciśniętym ręcznym i z tego całego smutku i rozczarowania swoją własną osobą doszłam do wniosku, że chyba nie powinnam być dziewiarką, skoro nic mi nie wychodzi. Więc zamówiłam włóczkę. Więc dla wszystkich osób, które lubią moje barwienia i było im smutno, że już nie barwię, to trochę pobarwię. Zobaczymy, jak się sprzeda, zobaczymy, czy uzbieram na następny zakup włóczek. W każdym razie coś się za jakiś czas u mnie pojawi i wtedy w dziewiarskim vlogu będę mogła Wam pokazać nowe moteczki kolorowe, a niekoniecznie to, co udziergałam, bo być może już takich rzeczy nie będzie. Tak. Smutny ten odcinek. Kiedyś miałam właśnie taki odcinek, że się obraziłam na druty i byłam wściekła na druty. No to to nie jest taki odcinek. I jeszcze taka mała reklama. 10 czerwca spotykamy się w Gdańsku na dzierganie na trawie. Światowy Dzień Dziergania w miejscach publicznych. Widzimy się w Parku Regana. Wszystkie informacje są na naszych mediach społecznościowych, na kanale Dziergana Kawa oraz wydarzenie na Facebooku. Wszystko jest podlinkowane na dole. Będzie to super fajna impreza, wiecie, z nagłośnieniem, z food truckiem, z napojami, z kawusią, z pokazem mody. Weźcie swoją popisową dzianinę, trzeba się będzie zapisać do pokazu mody. To będzie super, super konkurs z najfajniejszymi nagrodami na świecie, ale będą też inne nagrody, bardziej zwałowe, śmiechowe. Sponsorów mamy bardzo dużo. Nagrody, jakie wysyłają dla Was, po prostu są najlepsze na świecie. Więc to jest gwarantowane, że wszyscy się będą super bawić. Zamierzamy pięknie udekorować to miejsce, więc będzie dużo różnych takich miejsc, w których będziecie mogły sobie porobić pamiątkowe zdjęcia i nas oznaczyć naszych sponsorów, jeżeli coś wygracie, to będzie super miłe dla wszystkich. Ale przede wszystkim i nade wszystko dwie rzeczy. Poznacie całe mnóstwo dziewiarek, bo jest nas naprawdę bardzo dużo. Ja na tych targach miałam taki moment wzruszenia, jak stałam w kolejce w kawiarni. Pozdrawiam wszystkie panie, z którymi stałam w kolejce po kawę. I jak ja tak popatrzyłam, wiecie, tak wzrokiem omiotłam tą kawiarnię i sobie tak pomyślałam, I wszystkie tu jesteśmy z tego samego powodu, bo po prostu kochamy włóczki. Słuchajcie, tak mi się łezka w oku zakręciła. Pomyślałam sobie, że mamy tyle wspólnego i dzielimy tę pasję razem i to jest takie piękne. Więc na tym pikniku 10 czerwca poznacie całe mnóstwo takich kobiet, bo jest nas ogromna ilość. I z tego wynika drugi aspekt tego spotkania, Światowy Dzień Dziergania w miejscach publicznych. Będziemy w miejscu publicznym w parku i będzie to impreza, obok której nikt nie przejdzie obojętnie. Wydaje mi się, że każdy, nawet rowerzysta czy ktoś na hulajnodze obejrzy się w tę stronę i jeżeli się do nas wybieracie, to bardzo Was proszę, napiszcie tutaj w komentarzu, że przyjeżdżacie i że się widzimy i że będziecie razem z nami to świętować. A jeśli nie, to na pewno w Waszych miejscowościach też są takie eventy organizowane. Z mniejszą, większą pompą to nie ma znaczenia. Najważniejsze jest, żeby wyjść z domu w ten dzień, zabrać swoją robótkę i czy w tramwaju, czy na przystanku, czy gdzieś w parku właśnie, czy w przychodni nawet. Nie wstydzić się tego dnia i pokazać się z robótką i pokazać, że się dzierga. Naprawdę w ten sposób można poznać całe mnóstwo osób. A uwierzcie mi, usiądziesz z robótką na chwilę w jednym miejscu i zlecą się po chwili wszyscy. Jeśli nawet nie dorośli, to myślę, że jakieś dziecko na pewno zatarga mamy w to miejsce i spyta, a co ta pani robi? O, teraz jeszcze zanim zakończę, to mogę jeszcze powiedzieć o czymś, co mi się na targach nie podobało. Mało ludzi dociera do końca odcinka, więc to nie będzie takie, wiecie, pierwsze ogłoszenie w ogóle tego vloga, tylko gdzieś tam na końcu z tyłu. Słuchajcie, sala, w której były te targi, była żółta, po prostu żółta. Nie miała naturalnego światła i miała jakieś takie żółte ściany, czy to w ogóle była boazeria, już teraz nie pamiętam, zobaczę sobie na filmie. I w każdym razie zdjęcia w tym miejscu wychodziły po prostu fatalnie. Jak chcieliśmy sobie porobić zdjęcie takie w kapeluszu Daj Daj Don, albo chciałyśmy sobie zrobić takie pamiątkowe zdjęcie na tle sceny, słuchajcie, to był koszmar. Jola Otulamy zrobiła nam zdjęcie i powiedziała, słuchajcie, wyjdźcie stąd, wyjdźmy na korytarz. Na korytarzu ściany były szare, było naturalne światło z okna. I pokażę Wam teraz zdjęcie, które zrobiłyśmy sobie tam na tych targach. A teraz zdjęcie, które zrobiłyśmy sobie po prostu przechodząc przez drzwi i będąc na korytarzu. No to jest po prostu gigantyczna różnica, więc tam na tej sali sfotografować się ładnie nie dało absolutnie nic i to był bardzo duży minus moim zdaniem. Dużo stracili na tym wystawcy, którzy chcieli sobie porobić ładne pamiątkowe zdjęcia. No i tak samo osoby, które chciały sobie porobić fajne zdjęcia przy jakimś stanowisku, no niestety te zdjęcia nie mają wyjścia, no muszą być po prostu średniej jakości. A powiedziałam wszystko. Tyle na dzisiaj. Kiedy następny odcinek? Jak pobarwię włóczki, będę Wam miała co pokazać. Bo nie oszukujmy się, czy cokolwiek dzierganego jeszcze u mnie zobaczycie, to naprawdę nie wiem. <laughs> Buziaki, trzymajcie się.